Drodzy Krośnianie, do 15 marca mamy czas na wyłonienie nazwy dla nowej ulicy w Krośnie. My jako mieszkańcy Krosna optujemy za nazwaniem ulicy imienia Dywizjonu 303.
Bo potrzebne są godne wzorce i patroni dla młodych pokoleń.
Bo w Krośnie szkolono najlepszych polskich pilotów.
W dywizjonie 303 latał starszy sierżant, pilot i as myśliwski II wojny światowej Jakub Bargiełowski, który szkolenie pobierał w Krośnie w 1938 roku.
Bo przebiega w okolicy osiedla Generalskiego, gdzie ulicą również patronują żołnierze.
Bo to teren po byłym lotnisku.
Krośnianie zasługują na poważne traktowanie i poważne nazewnictwo ulic.
Dywizjon 303 został wprowadzony do walki w decydującej fazie bitwy o Anglię.
To byli najlepsi piloci II wojny światowej.
Jesteśmy Polakami, polskimi patriotami.
Nie chcemy pozwolić na zapomnienie o polskich bohaterach.